Witamy wszystkich hodowców. Gościmy w hodowli pana Zbyszka Kukułki z oddziału 0403 Nowe Brzesko.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dziś jesteśmy z wizytą, aby pokazać gołębia, którego pan Zbyszek przygotował na naszą aukcję roku, aukcję świąteczną. Zaczniemy sobie od numeru. Ja oddam panu głos, kilka słów na temat tego gołębia nam pan powie.
Samiczka jest o numerze 2171.
Tak jest.
Samiczka jest moim najlepszym gołębiem na młode, zarazem drugim gołębiem w okręgu Tarnów w kategorii F. Będzie reprezentowała okręg na wystawie ogólnopolskiej. Będzie do odebrania dopiero po wystawie, także kto ją tam nabędzie, to będzie mógł ją dopiero odebrać po przyjeździe do domu. Wywodzi się z gołębi Van de Bulk ze strony matki, a ze strony ojca wywodzi się z rodziny Bezkitli. Co w tej samiczce jeszcze jest takiego? Ma też w sobie krew takiego znanego gołębia na świecie, Ornata.
Tak. Jej matka to wnuczka Ornata.
Tak, jej matka to wnuczka Ornata. No i typowy sprinter.
Plus jeszcze ten piękny kolor.
<laughs> Kolor jest pod jaszczębia.
<laughs>
No ale wiele osób. Ja nie lotuję samiczkami, także...
Pokaże nam się.
Pokaż czubek. <laughs>
<laughs> Ucieka. O.
Może my jeszcze pokażemy od spodu, bo to jest kubka mięśni. Jeszcze jest w doskonałej formie, chociaż <laughs> nie latała już tyle czasu, ale pulsuje jak piłeczka ping-pongowa w rękach.
Jeszcze może sobie skrzydło pokażmy na koniec.
Proszę.
I tak wygląda ta samica, także samica o numerze 2171 z hodowli pana Zbyszka Kukułki na aukcji roku, aukcji świątecznej portalu Gołąb w sieci. Z mojej strony dziękuję panie Zbyszku, że najlepszego takiego lotnika przekazał pan na tą aukcję. Oczywiście wszystkich zachęcamy do licytacji i pozdrawiamy hasłem dobry lot.
Dobry lot.